To jest najtańsza waluta na całym świecie. I w tym momencie jest warta około zero przecinek zero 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 jeden złotego. Jeszcze miesiąc temu była warta zero przecinek zero zero, zaraz się pomylę, dużo zero dziewięćdziesiąt osiem złotego, więc muszę się śpieszyć z tym filmem, zanim przestanie być najtańszą walutą. Gdybym chciał kupić moje ulubione żelki, musiałbym mieć prawie pięćdziesiąt tysięcy rialów irańskich. Nie mam takich pieniędzy. Tym bardziej dlatego, że bardzo chciałem przeczytać e-booka w losowaniu Oj Domku, Oj Wojtka i wydałem na niego trzydzieści złotych. A później zobaczyłem, że musiałbym kupić e-booka poziomu czwartego, żeby mieć całego e-booka, więc wydałem łącznie dwieście trzydzieści złotych, żeby mieć całego e-booka. Tak się składa, że Oj Wojtek zaprosił mnie do siebie na działkę, a ja wykorzystam jego umiejętności sprzedawania i zarabiania, żeby zarobił mi na pieniądze, które wydałem na jego e-booka. Tym, że on jeszcze tego nie wie.
Nie masz pojęcia, po co tutaj jestem u ciebie. Żadnych domysłów, nic.
Kompletnie nie wiem. Żadnych.
Absolutnie.
Nic.
Ale nic a nic.
No nic totalnie nie domyślam się, ale im dłużej to ciągniesz, tym bardziej się boję, bo to oznacza, że nie powinienem tego wiedzieć i coś albo obrzydliwego, albo paskudnego, albo właśnie niszczysz mi karierę i mnie wpierdalasz w jakąś dramę.
To jest generalnie najtańsza waluta na całym świecie.
O!
Zgadnij w ogóle, ile to jest warte.
No nie wiem, jedną setną grosza. Mniej może nawet. Musi być mniej.
Ja nie pamiętam, to ci nie powiem.
Aha. <laughs>
Masz losowanie, nie? Kupiłem sobie e-book na poziomie pierwszym za dwadzieścia złotych i zobaczyłem, że tam jest tylko pierwsza część.
Mhm.
Chciałem mieć cały. Mówię, kurde bela fela, kupuję cały, więc wydałem dwieście trzydzieści złotych wydałem, tylko po to, żeby mieć e-booka.
Mhm. To ładnie powiedziałeś. Okej.
Dlatego przyjechałem tu do ciebie po to, żebyśmy od tego riala zarobili mi pieniądze, żeby mi się zwróciło za te e-booki.
dwieście trzydzieści złotych.
Taki jest cel, zamiar.
Z Riala.
Tak.
Tutaj.
Tak. Tutaj, no gdzieś tam za płotem, czy tu przy krowach.
Tu. <laughs> Okej. Tu jakby są krowy, nie? Tylko...
Przebitki z drona.
Nie masz jakichś jeszcze innych na przykład odcinków, że zakładamy się, kto wygra FIFA, ten dostaje?
Ja sobie mogę od was od filmu. Nie. Nie.
Albo zjemy dziesięć tysięcy kalorii dzisiaj?
Nie. Też nie.
Poza tym, że będziemy musieli zarobić dwieście trzydzieści złotych z jednego riala, czyli pomnożyć nasz majątek jedynie o dwa miliony sto dziewięćdziesiąt osiem tysięcy. To na wszystko będziemy musieli też sobie zarobić z jednego riala, nie wydając żadnych własnych pieniędzy na jedzenie, picie, nocleg, cyberkaja.
Domek. No i domek.
Z niego dzisiaj nie korzystamy.
Czyli co, kombinujemy, tak? Jak zarobić? Możemy na przykład ludziom sprzedawać sesję w saunie. Mamy za darmo saunę, tak? Korzystajmy z czego mamy.
Nie możemy korzystać, Wojtek.
No to może na street workoutie zrobimy jakieś takie, wiesz, treningi prowadzone.
Tylko jeden rial jest.
Czyli idziemy zrobić to, co robimy najlepiej. Żebrać. Wspaniale. No dobrze, to nie będzie proste wyzwanie. Miejsce, w którym jesteśmy, jest totalnie wyludnione na tym etapie. Latem, w sezonie jest od chuja ludzi, ale teraz jakby to tutaj ucichło. No ale postaramy się. Tutaj przejdziemy się kawałek. Możliwe, że zobaczymy dzisiaj człowieka jakiegoś, nie?
Dlatego mi się to podoba, tym bardziej.
I w ten sposób wyruszyliśmy na wspólną przygodę, żeby zarobić pierwsze pieniądze. Droga nie była łatwa, musieliśmy pokonać jezioro, ale nie mieliśmy łódki i Wojtek wtedy powiedział: zostanę twoją łodzią. No i stał się łodzią. Przepłynąłem na nim przez jezioro, ale nagle wypadł mi jeden nasz rial z kieszeni do wody. A wtedy Wojtek powiedział:
No i jakby y, jesteśmy w centrum teraz.
Ale się echo niesie, mógł powiedz coś głośniej.
Centrum!
No, od czego zaczynamy, Wojtek?
Autostop chyba klasycznie, jedzie jakiś samochód, to jest jakaś okazja. Będzie może do Szczytna, co? To jest trochę większe miasto. To co, seteczkę jakąś poza ten, poza kontentowo?
Nie no, coś mocniejszego, ja nie piję. Jakiś twardzioch.
Walisz twardziochy?
Żyłem się jakaś... O Jezu, się nagrywa! Przepraszamy pana bardzo na sekundkę.
Coś pan tutaj zbiera sobie jakieś fajne rzeczy?
Grzybów szukam.
O grzybów.
Grzybów i co? Biorą dzisiaj?
Nie, nie ma.
Bo mamy taką monetę, to jest rial irański.
Nie interesuje mnie to naprawdę.
Jakby... Raz nie wychodzi, raz nie wychodzi. Ale potem w końcu nie wyjdzie, aż w końcu nie wyjdzie, ale kiedy już myśli, że już na pewno nie wyjdzie, to wtedy wyjdzie.
Takie jest życie, nie? Dlatego nie warto się poddawać, absolutnie w żadnym momencie, nie? Jak, jakbyś chciał się poddać, to prawdopodobnie w tym, no.
Jakbyś tam na przykład... Na przykład z zrobieniem serii jakiejś, nie? Że tam wymieniasz do dziesięć tysięcy złotych, nie ma sensu.
A nie, to w ogóle cięcie teraz będzie.
Zapomniałem się równo umyć, wiesz?
Spokojnie zarobimy.
A, uspokoiłeś mnie totalnie.
Nie poddając się i dumnie krocząc po malowniczych terenach, w końcu trafiliśmy do jakiejś restauracji i tam udało nam się zarobić.
Możemy jakoś pomóc z czymś, może zatrudnić się tymczasowo, albo może byście chcieli zmienić na coś?
<clears throat> Znaczy wymienić się na kawę i ciastka za jednego riala. Jedyną rzecz, jaką mieliśmy.
Może na kawę? Naprawdę? A chcecie za to riala irańskiego, czy?
Kawka razy dwa, ciastka razy więcej. Nie, no serio, tak ogólnie niesamowite dziewczyny.
To są w ogóle zajebiści ludzie, jak tak sobie już poznałem ich też trochę.
Ten lokal ma jakąś nazwę? Pewnie ma.
Mazuriana. Zajebisty hotel, strasznie wybitnie wysoki standard.
To się pokaże, bo pewnie jakaś przebitka tu będzie.
Faktycznie wziąłeś tą ten. Ja to żartowałem z tym. Czy ja ci tak dałem? <clears throat> Przepraszam, jak tak ci dałem.
No nie mam problemu, nie w takich warunkach już.
Ja to...
Yy, czekaj, tylko otrząsnę mój kubek po prostu z paru kropel.
<laughs> Ja pierdolę, jak ja to noszę. Kurwa, co jest? Co jest, kurwa?
Wojtek.
A wiesz, że byłem kiedyś kelnerem?
Rozumiem, dlaczego skończyłeś z tą pracą. Ta tylko trochę zmoczona.
To jest, to jest twoja. Tobie wylewam, żebyś miał mniej energii, żeby po prostu cię przyćmić tutaj energetycznie na twoim kanale.
No dobra.
Teraz jest trochę ciężej, bo najprawdopodobniej będzie trzeba się jeszcze wysrać.
Ale mi przypomniałeś.
No ja by się przypomniało, jak coś poczułem. Kawa, ciastek. Uff. Ale dobra kawa. I ciastko. Ale nie wchodź tam.
Ja dzisiaj tak pierdziałem tu jadąc, że miałem trzy momenty w pociągu i myślałem, że się zesrałem po prostu w spodnie. Miałeś tak w ogóle kiedyś, że się zesrałeś w spodnie? Nie w wieku dziecięcym, tylko takim, nie wiem, kleksior.
Takie duże kupsko. Mam śliski.
Mhm.
Nie kojarzę, nie, nie wierzysz mi, ale <laughs> nie, nie, staram się przypomnieć, żebym się przyznał, ale chyba nie.
Coś, coś ukrywasz.
Ja się posikałem kiedyś. Ale to bardziej w takim sposób, że nie dosikałem się i schowałem fiuta, ale że tak, no nie, że kropelka, tylko tak, że wiesz, że pół nogawy było.
A, no to tak. <laughs>
Jakoś tak się jakoś nacisnęło później, jak go schowałem, że...
Po wypiciu kawusi musieliśmy oferować ludziom pracę lub pomóc w czymkolwiek, bo już nie mieliśmy naszego riala. Ale niczego nie żałuję, kawka była super i oczywiście była to inwestycja w nas, żebyśmy mieli energię. Niestety, ludzie nie potrzebowali nas do żadnych prac.
Mamy różne opcje. Ja może wymienię jedną z nich, a te pozostałe wszystkie inne.
Burza mózgów, podoba mi się to.
Możemy tutaj wrócić po bułkę, pani powiedziała, jeżeli długo nic nie znajdziemy. I to jest jedna z opcji. Pozostałych, których jest tyle, opowie Karol.
Mamy też opcję wskoczyć do wody.
I tak zarobimy.
Tak nie zarobimy, ale może znajdziemy coś na plaży.
Się...
Widzisz w ogóle to jezioro?
No, widziałem już jakby sto razy.
Możemy się tutaj umyć. Ono jest dostępne za darmo, popluskać chociaż trochę, wiesz.
Nie, no jest jakby zajebiście, fajny pomysł, dobry, ale może i kiedy indziej, bo może byśmy coś zarobili. Jakby nie, no nie chcę psuć zabawy, jakby Mazury, wypoczynek, rozumiem, świętajno. Także jeszcze nie było, mamy jedną setną ty tysięczną grosza mniej niż mieliśmy przed chwilą.
A chociaż na, no wiesz, pięć sekund to jest.
I żeby chociaż odrobić do poziomu jednej setnej tysięcznej grosza, to co idziemy zarabiać?
Mm.
Co tak patrzysz? To jak już ustaliliśmy, że się skupiamy na pracy, powinniśmy wziąć stopa do jakiegoś małego miasteczka. No, do jakiegoś małego miasteczka, pójdę, zapytam w jakimś sklepie. Co ty robisz, stary? Czemu tak stoisz i tak dziwnie patrzysz na tą wodę? Jakbyś miał zaraz...
Chodź Wojtek, chwilę się popluskamy i nic się nie stanie.
Wiesz co, nie mogę, bo... pilnuję.
Patrz co robię.
Stoisz? Karol, jestem dorosły, ja, ja myślę o naszej pracy. Zatrudniłeś się po to, żebym pomógł ci odrobić te pieniądze. Ja nie mogę się wygłupiać. Karol, ja mam trzydzieści lat prawie.
Zobacz, jak się świetnie bawię, a ty co?
Ja mam prawie trzydzieści lat. Panie, bo?
Bez ciebie nie.
Byłem obok cały czas.
Teraz wędrowaliśmy bez czegokolwiek na wymianę, a ja dodatkowo bez butów, bo byłem cały mokry. Miał rację, żeby się nie kąpać, ale mu tego nie powiem.
Zajebiste te buciki. Wygodne bardzo.
Współpracę masz z nimi?
A ty?
Ale dzięki temu, że się wykąpałem, Wojtek wpadł na najwybitniejszy pomysł, jaki mogliśmy teraz zrealizować.
Jakby teraz zbierzmy może szyszkę chociaż, miejmy jakikolwiek przedmiot, atrybut, który możemy sobie no, wymienić na coś dalej.
Ja bym zagrał w Symbergaja.
Nadal uważam, że to dzięki temu, że wskoczyłem do wody. I tak oto bez butów na moich nogach, ale za to z szyszkami odwiedziliśmy jeszcze jeden sklepik.
Wypłukaliśmy się ze wszystkich środków, ale zostało nam to, co najważniejsze, to co się liczy, tak, dla nas wszystkich, czyli szyszka.
Najważniejsza.
Faktycznie, to jest...
Dobra mazurska szyszka. Czy może państwo by nie chcieli tej szyszki wymienić na cokolwiek, choćby to był długopis, kartka papieru, a może mały batonik?
Dwie szyszki
Dobra.
Dorodne.
i dwie bułki dla
Kurczę, naprawdę?
Naprawdę!
Naprawdę?
Na zdrowie!
W internecie sklep Małgosia, nie?
Eleganckie bułki.
Sklep Małgosia, najlepsze bułeczki. To taka jest jakby oficjalna oferta, dwie szyszki za bułki, czy dla widzów?
Tak. Oficjalna.
Okej, czyli szyszka za bułkę.
Tak, wchodźcie tutaj, przynoście <laughs> szyszki.
Bardzo dobrze, panią. Co możemy życzyć? Szczęścia, żeby suszki, szyszki służyły jak
Dziękujemy serdecznie.
Dobra, chłopaki, i tak trzymajcie, i tak się bawcie.
najdłużej.
Zacznijmy od tego, że to jest i tak dziwne to, co tu się stało. Albo to po prostu ty.
A co się dziwne stało?
Przyciągasz dobre interesy.
Idzie jakoś Bardzo łatwo, mało prób, a już jesteśmy na jedzenie i mamy jedzenia na zapas. Problem jest taki, że śmierdzę strasznie. Czuję się niekomfortowo na maksa.
Ja się czuję komfortowo.
Z bułkami poszliśmy do ostatniego punktu na mapie tej miejscowości, naszej ostatniej nadziei, do hotelu. Wyglądał bardzo obiecująco i wiedzieliśmy, że tam możemy się nieźle dorobić.
Jakby czułem taką w powietrzu, się udusiłem niezręczność.
Zaraz się nie powietrzyło, teraz na nas
Dalej poszliśmy łapać stopa do większej miejscowości, bo w tej zwiedziliśmy już wszystko. Serio, wszystko.
Widz, żeby to był widz.
Tam jest kamera, to wszystko się nagrywa.
Widz, widzu, widzu.
A to jest ojwojtek.
Pierwszy samochód się zatrzymał? Nie.
A.
To nie weźmie nas na pewno, ale trzeba się uśmiechać. Haha.
<laughs> Ja to już za mocno. Przez chwilę myślałem, że chce nas...
Tak, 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 zrobił nadzieję. A, a.
Chodziło mi, że chce nas potrącić.
Dzięki temu, że wskoczyłem wcześniej do jeziora, Wojtek znowu wpadł na całkiem w porządku pomysł.
Ale jesteś malutki w tej kamerze.
Nie widać, że mam metr dziewięćdziesiąt tam? Metr.
osiemdziesiąt, metr siedemdziesiąt dziewięć. Co tam, kurdupu?
Ej, jestem duży. Jedzie pan może na Szczytno? O!
Dzień dobry.
To to już czuć zapach pieniędzy, które zaraz będą nasze, tylko, tylko ludzie sobie jeszcze je przywłaszczyli tymczasowo.
Gdy dojechaliśmy do Szczytna, od razu zobaczyliśmy różnicę, bo w kwiaciarni wymieniliśmy naszą bułkę na nowiutkiego, nieofoliowanego iPhone'a. Tak serio to pani dała nam kwiatki, ale podeszło do nas kilku widzów i się zrobiło duże zamieszanie i nie nagrałem tego, się zestresowałem, przepraszam. Mając dwa tak uniwersalne przedmioty w postaci bułki i kwiatków, mogliśmy sprzedać lub wymienić je każdemu. Kto nie lubi słodkich bułek? A jeśli nie lubi, to pewnie lubi kwiatki. No a jeśli nie lubi kwiatków, to pewnie lubi bułki. A jeśli nie
Może zechciałaby pani kupić sobie taką bułeczkę pyszną albo kwiatka? Kwiatka chcieliśmy zapytać, czy nie chciał pan zakupić?
Próbujemy dorobić sobie albo wymienić się na coś.
Nie. Albo bułeczkę taką. Kiedy pan ostatnio kupił kobiecie kwiaty? No właśnie. Ja tu jeszcze może chwilę postoję, jakby pan się namyślił. No dobrze, to już nie będę stał. To jakby ten. No.
No słuchaj, wi- właśnie miałem mówić, że widzowie teraz jakby będą mieli wgląd w to, jak wygląda rzeczywistość.
Nagrywacie, to twój kanał? To może... No tak, bo to później się tak pomontuje, że to się ludzie zgadzają, a to przed każdą próbą jest jakby szereg odmów.
Ja to kwiatki wolę.
Masz ochotę na kwiatka bardziej.
<laughs> No,
Powąchaj.
Kiedy ostatni raz dostałeś kwiatki?
Świeży.
nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Właśnie teraz. Za pieniądze, ale...
Więc y, dziękuję.
No właśnie.
Ile za te kwiatki byś chciała?
To tutaj Karol, tutaj, bo to Karola.
Ile chcecie?
Yy, sypnij co łaska.
Dycha może być?
No pewnie, pewnie, pewnie.
Kurczę pieczone, oczywiście to już w ogóle super.
Dziękuję bardzo.
Cześć dziewczyny, trzymajcie
My wam dziękujemy.
Miłego dnia.
się.
Miłego!
I teraz...
Przepraszam. Wydaje mi się, że powinniśmy z tą dychą postąpić jak najbardziej właśnie racjonalnie. Wiesz.
I bez głupot, po prostu normalnie inwestujemy i...
No tak. Zainwestować w coś porządnego. <laughs>
To była wspólna decyzja.
Paskudny.
I kupiliśmy też chrupki. Zapytacie, skąd mieliśmy na to pieniądze? Nie mieliśmy. Znaczy, udało nam się sprzedać połowę ostatniej drożdżówki za złoty czterdzieści, a drugą połowę daliśmy koleżance widza, który od nas ją kupił, tylko tego nie nagraliśmy. Wiem, że teraz to brzmi, jakby się nie wydarzyło, ale serio tak było. Koleżanko, proszę, jeśli oglądasz ten film, potwierdź w komentarzu, to przypnę ci serduszko. I wydaliśmy łącznie jedenaście złotych dziewiętnaście groszy na nasz obiad.
dwadzieścia jeden groszy mamy, tak?
Mhm. To się wydaje mało, ale porównując do tego, co kiedyś mieliśmy, a co teraz mamy.
To nie ma co równać do innych, bo tak to by człowiek zwariował. Zawsze ktoś ma więcej, lepiej.
Kolejna cenna lekcja.
Trzeba patrzeć, żeby było lepiej niż u ciebie samego. Tylko się do samego siebie równać. Robić postęp, a my go robimy.
No, na przykład byłem głodny, teraz już zaraz nie będę.
Bo...
Koniec tej sielanki. Nadal mieliśmy sporo pieniędzy do zarobienia, a Wojtek musiał dzisiaj jeszcze załatwić parę rzeczy, wiecie, bo ma... Więc musieliśmy wrócić z powrotem do miejscowości, w której zaczynaliśmy. Na szczęście udało nam się złapać stopa, z tym, że dalej musiałem kontynuować zarabianie samemu. Chociaż wszystko mi o nim przypominało. O Wojtku w sensie. Nadal chciałem fajnie spędzić ten czas i dzięki uprzejmości pani ze sklepiku mogłem nawet zagrać w Cymbergaja. I może nie bawiłem się tak dobrze, jak bawiłbym się z Wojtkiem, ale przynajmniej wygrałem. Później obejrzałem trochę TikToków na plaży, trochę za dużo, bo już się całkiem ściemniło i nie spotkałem już żadnej innej osoby, z którą mógłbym cokolwiek zrobić. Myślałem, żeby znowu skoczyć do wody, ale bez Wojtka to nie wydawało się takie fajne. Znalazłem też jedyne rozsądne miejsce, w którym mógłbym spędzić noc za pieniądze, które mi zostały. Wojtek mi napisał, żebym przyszedł na noc do jej domku, ale nie mogłem się na to zgodzić. To by było kompletnie wbrew zasadom. Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Jednak w tym wszystkim zrozumiałem, że jest coś dużo bardziej ważnego i cennego niż pieniądze, które mieliśmy dzisiaj zarobić. Popcorn. Żart. Ważniejsza była przyjaźń.
No.
Jakbyś nie wiedział, ile mam lat, ile byś mi dał?
Między dwadzieścia a czterdzieści.
<laughs> To już ja też tak uważam, nie? To jak fajnie spędziłem dzisiejszy dzień i jakich ludzi poznałem. Po prostu chciałem dać tu jakiś żart, żeby nie było zbyt sztywno.
Pokaż ile miałem dla mnie.
No, także wygrałem trzy dwa. Ja lubię grać, ja lubię grać P S G.
To ja byłem P S G, to ja byłem P S G, naprawdę. Zobaczcie widzowie, pokaż tam. Karol, nie oszukuj swoich widzów znowu.
Nie, to już wyszło, to już wyszło.
Tak jak z tą serią z dziesięcioma tysiącami złotych.
Trzymajcie się do następnego.